I, i, czekaj, ja się do ciebie tepnę i tepniemy tego gościa.
Ej, dobra.
I, i zrobimy mu oszusta.
Ale... Ale ty i te...
Napiszę... Na, na,
Nie, nie, a nie, bo ty pierwszy itemy musisz zebrać, nie?
no, przyjmij, ja go zabiję. <laughs>
Ej, jakiś gościu się do mnie tepnął. Zaraz będę go bił.
No mi się też trzeba. Ja ci mówię, on e, napisał tak, mi napisał tak na M S G, przyjmij, ja go zabiję. On ciebie zabije.
Ej, nie. Ej, kurde, ej, gościu jakiś się tepnął do mnie.
No to jestem ja! Ty palancie!
To ty?
No czemu mnie zabiłeś?
No bo ja już taki bardzo wystraszony jestem, że ten gościu mnie zabije.
<laughs>
Myślałem, że to on. Ja.
Fuck you, bitch! Jaki to jest głupi gościu, te. To jest legenda.
Ej, nie tepaj go, bo on jest wariat.
On jakieś kurwa, jak jakie on ma gildię. Zobacz, jaką ma gildię, jakimś pojebanym te. On by kurwa się nasikał kurwa do tego, do tej gildii chyba i tak, taką wytworzył taką gildię, taką gówno sraj, albo, albo dostaniesz w ryja.
A ja mam dużo itemów na gildię.
No to zrób sobie.
No, zrobię sobie. No, no chodź tutaj do mnie. Ej, chodź.
Ja sobie będę, ja sobie muszę nazbierać itów. Bo muszę go...
Ale ja ci dałam diaksy.
A czemu, a czemu mam włączone diaksy? Mi dropię diaksy. No teraz.
O kurde.
Co? <clears throat> To będzie mój nowy domek, a ja się będę do ciebie tepać. Ja sobie robię.
Ej, to ja, ej, to może założymy gildię razem.
No. O, to, to będzie nasze...
Ej, to ja się tepam do ciebie. Ty masz nikogo nie tepać.
Dobra. Antonia, jak kogoś chce zabić, to jak chcesz kogoś zabić, to mogę go tepnąć i zabić go.
Nie masz nikogo nie tepać, bo ja przecież jestem taki słaby.
Ja też. Ja też mam czasami słabe ity. Zresztą na, na jednym skinie mi się taki fajny, kurde, taki fajny kilwo mi się trafił z dotykiem jeden. Na jeden, dwa, pięć taki fajny kilwo mi się trafił. A wiesz, ja mam, wiesz, ja, wiesz, ja mam ba-, szybkiego banana na serwie. jeden, dwa, pięć Minecraft.
No. Ej, patrz, jakiś gościu tu jest, diaksy mu dam. Ej, to ty jesteś. Diaksy ci dałem. No dam ci diaksy dałem.
Dziękuję, proszę pana. Jestem taki, kurde, wykończony tym kopaniem, aż mi, kurde, y, kupa leci z dupy. Widzi, widzi pan, widzi pan.
No to cię najlepiej zabiję, no i nie będziesz zmęczony.
<laughs> Jezu, przestań mnie zabijać ciągle. Bo nie będziecie lubić.
Czego ty się...
Ej, co?
No dobra, chodź, tu twoje...
Co? Ja? Kto to jest?
Ej, tu twoje itemy leżą, ja ci nie zabrałem.
Jak się robi to ten Herobrine'a?
No bo to... Ej, no ale...
Zrobię sobie totem Herobrine'a.
Ty sam chciałeś, żebym cię zabił.
I wyzwolę demona Herobrine'a! Yeah! Hi, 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 hi. Ho, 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 ho.
To chodź, chodź tu do mnie.
Masz jakieś złoto? Masz jakieś złoto?
No, to się tepaj.
I, i dwa, i dwa netherbloki i masz czerwone pochodnie i masz szkło żółte? Masz żółte szkło.
No, to się tepaj.
Dobrze. Zrobimy. Ej, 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 zrobimy takie coś, że zepnijmy do kogoś i zrobimy mu takie coś, że mu wyzwolimy Herobrine'a i go, zabije, go zabije.
Nie.
A to będzie fajny taki żart będzie. Jakby takiego komuś, komuś takie coś zrobił. A ten zombie się ciągle do mnie tepa.
No to go nie tepaj.
On jest diaksowy, ja wiem, że on jest diaksowy. Kto, kto do gildii? Nie zabiłeś i już nie lubię cię. I dzwonię na policję.
Ej, co? Czego mnie?
<laughs> Ja nie będę dzwonił na policję, bo nie jestem zmęczony, jestem już gotowy do pracy.
Dobra, to dawaj do pracy. Szybciej to kop, bo dostaniesz.
Ej, co on napisał ten zombiak? Napisał tak: zombie zabił.
No kop! Kop!
A dobra, <laughs> dobra.
Masz kopać.
Kopiemy to.
To jest praca.